Kodeks prawa kanonicznego z roku 1983 w punkcie 400, w kanonie 483 mówi: oprócz prerogatywy honoru tytuł patriarchy i prymasa nie daje w Kościele łacińskim żadnej władzy rządzenia. Więc jest to bardziej, i wszyscy to rozumiemy, tytuł honoru i w ten sposób także chcemy w tym duchu odpowiedzialności wspólnej trochę także za to dziedzictwo europejskie, myślę, się w Gnieźnie spotkać. To jest jedno z ważnych zadań, które papież prymasowi dzisiaj wyznacza. I wyznacza jeszcze jedno, i myślę, że o tym chciałbym szczególnie myśleć w roku prymasowskim, w roku 600-lecia, szukając, pytając, jak to przekładać. Mianowicie powiedział nam tak, a mianowicie, żeby ten rok, te obchody jubileuszowe przyczyniły się do tego, by takie wydarzenie było okazją do rozeznawania nowych wyzwań i do szukania nowych sposobów docierania z ewangelicznym przesłaniem do współczesnego świata.